Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam na kolejny dzisiejszy sobotni odcinek. Wybaczcie mi, ale dzisiaj nie mam za dużo czasu, żeby oglądać newsy i przekazać wam jak najwięcej informacji dzisiejszego dnia, natomiast chciałbym tylko przejrzeć informacje na, to, na temat B N B, Bit-, Bitcoina oraz Ethereum. Więc zacznijmy od razu, przejdźmy do odcinka, link do Twittera oczywiście na dole. Zacznijmy. B N B. Ostatnio, wczoraj wieczorem jeszcze tweetnąłem, że mam nadzieję, że zobaczymy czterysta dolarów dzisiaj rano, no ale też mogliśmy się spodziewać, że ta korekta kiedyś nastąpi. Tutaj planowałem, miałem nadzieję, że wieczorem jeszcze wybijemy się ładnie z tego trójkąta wzrostowego. Jak najbardziej tak to wyglądało, ponieważ już się przebiliśmy przez niego, natomiast na FIBO dokładnie odbiliśmy się, nie będę to teraz tutaj wklejał FIBO, żeby, żeby to po prostu pasowało. Muszę to zrobić trochę szybko. Natomiast to był taki fake out, który miał się odbić dwa razy od linii tej wsparcia, tam też było FIBO w tym miejscu, no ale przebiliśmy się w dół i mieliśmy ostry spadek, więc teoretycznie jeżeli byliśmy aż tutaj i spadliśmy aż do tego momentu, to już było dwadzieścia dwa i pół procent korekty, więc wydaje mi się, że taka korekta powinna wystarczyć, aby rynek, aby B N B szło dalej. Tak samo jeżeli zobaczymy sobie inną linię wzrostową, to jak najbardziej powinniśmy cały czas ją utrzymać w tym miejscu. Jeszcze poprawimy, żeby być dokładniejszym. Powinniśmy ją utrzymać do trzystu dolarów, dwustu dziewięćdziesięciu, aktualnie dwustu osiemdziesięciu dolarów i wtedy powinniśmy dalej pójść do góry ze względu na to, że tutaj mieliśmy bardzo długi ten okres wzrostowy. Na tym M A C D to widz-, dokładnie widzicie, z poprzedniego odcinka pewnie już kojarzycie co nieco. Ten okres wzrostowy trwał cały jeden dzień i to było siedemdziesiąt cztery procent, więc musieliśmy trochę zejść, uspokoić się troszeczkę, zmniej-, zmniejszyć tempo. Na M A C D widzieliśmy dosyć ostry spadek, który bardzo szybko zaczął się osłabiać. To jest akurat jednogodzinowy wykres, więc jak najbardziej wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze. To jest jeszcze niepotwierdzone oczywiście, bo możemy przebić tą linię i dalej spadać na dół, ale ja jestem raczej dobrze nastawiony na wzrosty B N B. Nie patrzcie raczej na to, że ktoś hejtuje B N B czy tam Binance'a ze względu na to, że oni zatrzymują Ethereum. To nie tak działa. Oni po prostu wspierają sieć Ethereum poprzez zwolnienie jej troszeczkę, no bo jest za-, zatkana ta sieć. No niestety, no takie mamy realia i no przybrało to dosyć kiepski moment, że tak powiem. Wybrało to kiepski moment to Ethereum, żeby się zepsuć, kiedy B N B idzie do góry. No ale Jakoś musimy dać radę. Dopóki się te M A C D nie skrzyżuje i nie pójdzie do góry, no to musimy być ostrożni, bo tutaj jak widać ten trend spadkowy zaczął słabnąć, to znaczy te świeczki są coraz wyżej, one są coraz mniejsze, coraz spokojniejsze. Tutaj mieliśmy tylko ten jeden spadek, gdzie wszyscy po prostu rzucili tymi monetami, ale ten spadek nie był jakiś straszny, to było szesnaście procent i to był spadek z trzystu trzydziestu czterech dolarów na dwieście osiemdziesiąt trzy. Więc nawet jeżeli kupiliście gdzieś na górce, to ja bym się nie stresował, bo sam kupiłem na górce i dopiero tą górkę będziemy widzieć gdzieś w przyszłości. Tak samo Stochastic R S I jest bardzo nisko, zobaczcie, jak jest nisko na jednogodzinówce, więc spokojnie powinien w końcu pójść do góry. R S I jest na bezpiecznym poziomie, teoretycznie na pięćdziesięciu siedmiu te, teraz, także spokojnie powinniśmy widzieć kolejne wzrosty, tak jak tutaj, które trwały dwa dni, czternaście godzin, prawie trzy dni byliśmy powyżej R S I siedemdziesięciu, więc jak najbardziej mocny, mocny trend wzrostowy i wydaje mi się, że takie coś może nas jeszcze czekać. Więc trzymajcie się mocno, bo może być, może być ciekawie. Przejdźmy teraz do Bitcoina. Tak jak widać, Bitcoin ładnie się przebił przez tą linię, którą mieliśmy zaznaczoną na trójkącie wzrostowym, na tym największym. I teraz co nas czeka, to prawdopodobnie będziemy się odbijać od tej linii, chociaż już tu dobiliśmy pięćdziesiąt sześć i sześćset dolarów, dosyć mocne wejście. Zobaczmy sobie to na jednodniówce na FIBO, żeby dokładnie to sprawdzić. Gdzieś widziałem newsy, że teoretycznie korekty na razie nie będzie, ze względu na to, że sytuacja w Stanach Zjednoczonych oraz dolara i dodruku dolara jest coraz gorsza, więc jak najbardziej korektę możemy, korekty w lutym możemy nie zobaczyć. Więc jeżeli oczekujecie na korektę, to możecie niestety się rozczarować, ale no różnie może być. Tego nikt dokładnie nie wie. Zniesienia Fibonacciego. Fibonacciego. Teoretycznie, jeżeli tu mieliśmy top, no to ta cofka może nastąpić, natomiast jeżeli ona nie nastąpi, bo miałem nadzieję, że zobaczymy około czterdzieści pięć tysięcy cofki do czterdziestu pięciu tysięcy, czyli gdzieś do Fibo trzydzieści, zero trzydzieści osiem, ale tak się, jeżeli tak się nie stanie, to dalej musimy liczyć na kolejne, kolejne wzrosty, które będą teoretycznie gdzieś od tego momentu do tego i tutaj. Więc na horyzoncie przebiliśmy Fibo zero przecinek siedemdziesiąt osiem procent, czterdzieści osiem tysięcy, później przebiliśmy pięćdziesiąt trzy tysiące czterysta, psychologiczna bariera pięćdziesiąt pięć tysięcy przebita, więc teoretycznie ona powinna być teraz wyznacznikiem jakby tej linii wsparcia.
I teraz powinniśmy teoretycznie w lutym dobić sześćdziesięciu ośmiu tysięcy, jeżeli wierzyć FIBO. Jak najbardziej, na, patrząc na te nasze wskaźniki, które są dosyć dobre na jednodniówce, M A C D dalej ma trend wzrostowy, nie zamierza się zatrzymywać, natomiast R S I i Stoch R S I jest dosyć wysoko, więc yy, to znaczy, kiedy mamy taki trend wzrostowy, to te R S I nic nie znaczy, natomiast no, kiedy jest na górce, wiadomo, że kiedyś będzie musiało zejść na dół, yy, więc pytanie kiedy? To jest dobre pytanie. Na jednogodzinówce, yy, jak widać, rozszerzmy sobie to trochę. Na jednogodzinówce tutaj te M A C D sobie tak y, zmienia tą pozycję ze wzrostowej na spadkową i tak w kółko. Y, ciężko tutaj coś potradować ze względu na to, że ten ruch jest Bitcoina bardzo mały na razie, y, trzy procent, więc y, ciężko tutaj właśnie będzie dobrze trafić z trade'em, ale jeżeli Stoch R S I rozpędza się, a trend spadkowy zaczął słabnąć na M A C D, to znaczy, że myślę, że szansa na dobicie tych sześćdziesięciu tysięcy na dniach, na w ten weekend lub w przyszłym tygodniu jest jak najbardziej realna, tak samo jak dobicie sześćdziesięciu ośmiu tysięcy do końca lutego jak najbardziej bardzo możliwe. Więc trzymajmy kciuki, idźmy do góry. Ethereum. Rzu-, rzućmy okiem na Ethereum, bo tutaj w końcu mem się skończył, czyli mem się skończył tego, że przebijemy dwa tysiące dolarów. Przebiliśmy bardzo szybko. Raz, dwa, w trzy godziny przebiliśmy dwa tysiące dolarów, czyli dosłownie to, co opowiadałem w poprzednim odcinku, że przebijemy się, odbijemy się lub przebijemy i w zależności od tego, jak się dalej sytuacja rozwinie, będziemy iść znowu do góry lub po prostu odbijemy się od tej linii dolnego trendu, dolnej linii trendu i będziemy znowu szli do góry ze względu na ten nasz byczy rynek. Natomiast bardzo dużo informacji, bardzo dużo tego, co się dzieje, tych fundamentalnych informacji, co się dzieje na świecie, ma duży wpływ na właśnie cenę Ethereum. Też to, że ludzie przerzucili się na tego Binance Smart Chain, na B N B, też na pewno troszeczkę Ethereum ucierpiało na tym i też ucierpiało na tym, że ceny tych transakcji cały czas idą do góry, więc no, ten wzrost może być długoterminowo dużo słabszy, więc prawdopodobnie dużo ludzi po prostu przerzuci się z Ethereum na Bitcoina lub na B N B lub po prostu na coś innego, co będzie szło do, do góry troszeczkę szybciej. Oczywiście są te spekulacje, są te teorie, że będzie kosztowało dwa i pół tysiąca dolara do końca lutego, ale ile to jest wzrostu w tym momencie? dwadzieścia siedem procent, więc to nie jest jakiś wielki wzrost dla porównania. Zobaczmy, jeżeli Bitcoin by poszedł do góry do sześćdziesięciu ośmiu tysięcy przy takich najlepszych wiatrach od tego momentu, to to jest też dwadzieścia cztery procent, a Bitcoin zdaje się być troszeczkę bezpieczniejszą inwestycją niż Ethereum w, w, w tym momencie.
A B N B, które ja zainwestowałem osobiście trochę więcej, jeżeli miałoby pójść o trzydzieści procent, to to jest raptem trzysta sześćdziesiąt cztery dolary, które kosztowało dwa dni temu, czy tam dosłownie jeden dzień temu, dziewiętnastego, tak? Więc to jak najbardziej jest możliwe. Ja bym tu obstawiał troszeczkę większy wzrost na te B N B, ale to też bierzcie troszeczkę poprawki na to, co jak ja omawiam B N B, bo jestem bardzo nastawiony na te wzrosty B N B. Będę bardzo mocno drążył temat tego Binance Smart Chain odnośnie jakie ma predyspozycje do wzrostu ten coin, więc jak najbardziej śledźcie sobie go. Cake niestety spadł dosyć mocno, przebił linię spadkową, więc jest mi trochę przykro ze względu na to, że też wrzuciłem trochę kasy w, w tego coina, ale myślę, że kiedy sytuacja się troszeczkę uspokoi na social mediach odnośnie tego hejtu na B N B i Binance Smart Chain i tego, że system jest scentralizowany przy B N B i tak dalej, tak naprawdę nikogo to nie obchodzi, czy coś jest scentralizowane, czy nie, tylko ludzie tak mówią, bo to jest jakiś chwyt marketingowy, słowo klucz tak naprawdę. Ale jak widzicie, Cake i B N B idą dosyć mocno w parze, to znaczy kiedy B N B obrywa, Cake idzie dosyć mocno za nim, więc ten, te wykresy są do siebie bardzo podobne. Tak jak na początku bardzo podobne były do siebie wykresy Bitcoina i Ethereum, a teraz już nie są aż tak do siebie podobne, więc się rozeszły te ich drogi troszeczkę. Ale myślę, że te korekty, tak jak większość ludzi się ze mną zgodzi, były dobre, były dobre. trzydzieści cztery procent w dół, to zweryfikowało po prostu siłę tego coina, gdzie to wystarczy, aby dalej iść do góry, więc jak najbardziej myślę, że powinniśmy być raczej optymistycz-, optymistycznie nastawieni do wzrostów tego coina. Tak jak tutaj mieliśmy, zobaczcie, bardzo podobna sytuacja, mocny wzrost, potem spadek trzydzieści osiem procent nawet. Bujaliśmy się przez ile? sześć dni, zanim mieliśmy kolejny ruch cenowy w górę, który wynosił mniej więcej sto sześćdziesiąt dziewięć procent, więc jak najbardziej, kiedy znowu byśmy poczekali parę dni i znowu okazało, okazałoby się, że pójdziemy do góry, to sto sześćdziesiąt procent, sto pięćdziesiąt procent nawet, nawet sto procent, to by będzie, to będzie naprawdę dobra inwestycja, a ruch cenowy musiałby być tylko do trzydziestu dwóch dolarów, a to nie jest tak naprawdę tak dużo pieniędzy, więc y, dużo ludzi zawsze uważa, że wchodzenie na górce przy takich projektach jest niezbyt bezpieczne, ale uwierzcie mi, że to są świeże projekty, które tak naprawdę dopiero ludzie zaczynają się nimi interesować, dopiero zaczął się ten szum na social mediach, więc nie chcę tu siać FOMO. Zróbcie oczywiście badania na własną rękę, zróbcie, sprawdźcie sobie dokładnie, co tu można zrobić, jakie tu są możliwości i wtedy inwestujcie, bo ja nie biorę odpowiedzialności za to, w co wkładacie kasę. Ja tylko osobiście dzielę się moimi opiniami i wydaje mi się, że Cake i B N B będą teraz przodowały w tym wyścigu cenowym zaraz za Bitcoinem. To znaczy cenowym, cenowym za Bitcoinem, natomiast procentowo będą prawdopodobnie przodować. Miejmy nadzieję, że mam rację, miejmy nadzieję, że się to uda. Tak naprawdę nie możemy iść cały czas do góry, musi być gdzieś ta korekta, żeby po prostu rynek był cały czas płynny. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, pomimo tego, że był bardzo krótki i pomimo tego, że nie omówiłem żadnych newsów. Postaram się robić coś więcej, oczywiście jak będę miał więcej czasu. Dzisiaj niestety tak wyszło. Dzięki za uwagę, dzięki za wsparcie na YouTubie i na Twitterze. Jesteście wielcy i do następnego odcinka. Cześć!